No i dobra, cześć wszystkim, z witam was w kolejnym odcinku z gry Ice Lakes wraz z Kubą.
Dobry, witam po raz kolejny.
No, ja już teraz dosłownie już na standardowym wyposażeniu, zobaczymy, jak to wyjdzie. Po prostu szczęście, czy jednak sprzęt?
Czy cheaty?
Daj start, nie? Ja widzę, gdzie ryby pływają po prostu.
<laughs> Jo.
Bo mogę pod lód zajrzeć. Schylę pod łóżko. Nie, żartuję oczywiście.
O, i powiedzcie, że nie ma cheatu ten człowiek.
Gdzie jest sklep? Gdzie tu monopolowy jest?
Idę po żubrówkę.
Ja też muszę.
Za zimno jest. Mi pierwszy!
Dobra, co to mamy? Przynęty. Kieracki rakowe. Mam hajs o 5,5. Kupmy TT. Kupmy sobie gold. To. Docy. O kurwa.
To sobie sprzedawaj.
Niebieskie diamenty.
Dobra.
Co?
Nic. Jaką bierzesz ten? Te różne rzeczy. Fajne takie.
Ja wziąłem te różne, różne smaki. Przynęt.
Dobra. Ty. Spróbujemy na small fishki. Jakieś... Aha, dobra, już kasy nie mam. Się tak wyzerowałem. Mhm. Dobra, ja próbuję szczęścia
Dobra. Ja już dryluję.
w tym miejscu.
Mam sprzęt dosłownie na biedaka. Chociaż nie, jeszcze muszę zmienić przynętę. Jak masz przynętę tam? Czy ty na robaki, czy na sztuczne jedziesz?
No właśnie teraz chcę zobaczyć, wiesz? Tu.
Red Devil był standardowy, pamiętam.
Dobra, ja daję small fish, aka małe rybki, żywce.
I Small Fish, no dobra. Pójdziemy na...
A zanętę jaką masz?
Mamy zieloną.
Zieloną?
Zieloną, złotą, szarki, dudsa, grifera, party.
To dawaj zieloną.
No dobra. Zobaczymy.
Kto lepiej kręci wędką?
No, a jaką przynętę masz? Ten spławik, czy ten... Ja mam Redfisha, czy jak tam się nazywa, to tamte...
Ja taką czerwoną rybkę śmieszną, no.
No.
Dobra.
Czyli mamy taki sam zestaw, zobaczymy. Na 42 metrach głowie, przy domkach. Mam za widok ciekawy. No ale kijowy, tam był chociaż widok na poprzedniej mapie.
No nie.
Tak, tak.
Dalej, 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 dawaj. Zanętę. Z dwa razy dajmy.
Dałem.
I jedziemy.
O. No, to jest ostatnia partia, bo mi tyłek boli od tego wiaderka.
<laughs>
Właśnie, jak ktoś by nie wiedział, nie oglądał poprzednich odcinków, siedzę na wiaderku, łowię, żeby być bliżej gruntu. <laughs> Kurde, zużyłem bez sensu żetony. Czy ten żeton, chciałem powiedzieć. Zanętę, żebym zużył, niechcący, może pomyliłem klawisz i...
Ty wyciągasz coś?
Tak.
Ja pierdzielę.
Kto to jest? Blue G.
No ale czemu? Ja kręcę tą wędką w wszystkie strony, no.
Jeps. Nie trafiłem do...
O co tu chodzi?
Love G. Love Lure Abdul D. S? Nie.
Dobra, damy na wyższy ten. Nie, grunt chyba to? To tak się ten. Dobra, sypmy to.
Ja dosłownie na gruncie.
Ale co, ty ziemię prawie dotykasz ją?
Już mam na ziemię. Maksymalnie na dole.
Mhm. A ja spróbuję tutaj, nad dnem.
0, 3. No. Katalog? A nie dali gazetki dziś. Do obejrzenia okładki nie dali tym razem.
No, dzisiaj nie. Chyba się pogniewali. Na ciebie znaczy się. Bo...
Nie.
Tak. Bo oszukujesz.
O nie, ta runda jest uczciwa 100%. Mam wszystko to samo co ty. Zobaczymy. No.
Kurde, no. Kręcę tą wędką w każde strony, człowieku, że nic.
Chyba tylko skill chyba. Masz delikatnie, a nie latać na wszystkie strony. I pik.
No oszust, no.
900 gram już mam. Tej samej ryby. Ty, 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 ty. <laughs> Jak ona skacze fajnie. Nie wiem, do wody wpadnie, jeszcze mi zabiorą punkt.
Dobra, tu. No nie, no.
Trochę gimnastykować się na z wiaderka, bo mi się odgniecie i będę miał wiaderko spód. <laughs> O Jezu, usiadłem teraz krzywo usiadłem, teraz mi ten krzesełko wyszło.
Ja pierdzielę.
Z przodu teraz mi wystaje. <laughs> Ja to mówię, jak zobaczysz, jak to wygląda, to... Nie, łopatka. O, spadła prawie na krawędź grzejnika. Teraz w ogóle godzina, bo ja nie mam zegarka. No co mam ci powiedzieć? Halo, halo? Trzeci odcinek i mam... Ja się boję VR chata odpalać. <laughs> Nie, wróć do mnie. Ech. No nic, to były mi niespodzianka.
Tego bota. O kurde, to kilo 300 było. Nie wiem, jaki miał grawitację. Ma być rączka pada widocznego na. Czekaj, czekaj, ja na pusty haczyk łowiłem. Serio? Na pusty się słucham do zabawa? Muszka Lunder? Na pusto? Ja dalej tak się gram na multi sam. O, no ciul, posiedzimy sobie jeszcze 4. Ech, może wróci. Ocha, to wróci tak. <laughs> Mogę sobie darować ten. Dun, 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 dun. Dun. Tu, tu, tu. Tu, tu. Lubię Bondów oglądać. O! Jeszcze? Co my tu mamy? Ui. Halo?
No, dzień dobry.
Możesz dołączyć cały czas. Idzie dołączyć do gry.
A ile czasu zostało?
I 3:40.
Opłaca się?
Powinien być, bo tak.
No to już dołączam.
Zobacz. Podstawowa wędka, podstawowy haczyk, podstawowy spławik i 2300 wyciągnąłem.
Ja nie rozumiem.
Bez. I najlepiej to, że zapomniałem założyć przynętę na hak.
Co?
No, na goły haczyk.
Ja nie rozumiem tego.
Dwa skill.
Tak bym nie powiedział aż.
No, tu nie ma czegoś jak osiągnięcie, że tutaj musisz punkty rozdajesz jakieś umiejętności. Nie ma w tej grze.
Pierdzielę, tu daję.
I teoretycznie mógłbym sobie pójść już dawno. Ale już nie będę stał jak głupi, to wolę połowić sobie ryby. A najlepiej, że jedna ryba mi poleciała gdzieś w pizdu, poleciała tam prawie pod las.
Aha.
Będę musiał później to fajnie, żeby edytować na odcinku. Fajny efekt. Pewnie tak zapomnę, zostawię tak jak.
Też tak sądzę.
Tak, użyłem czerwonego, tego czerwonego spławika. Tak, to jest.
A Radziu się tego angielskiego nauczył. No nie, no ja nie wiem, ja nie rozumiem tego.
Ja nie rozumiem, czemu cię wyrzuca, to jest na tej.
No a to jest internet, to jest druga strona medalu. <sighs>
A przecież kurde działało. Euro tak jeździłeś, wszystko.
No. Teraz taką gierkę nie mogę sobie pograć, o. Mhm.
Hmm?
Pięknie. A teraz taką grę nie mogę pograć nawet.
No, to jest w ogóle dziwne już. To jest to internet wymagania, żadny prawie nie ma wymagań.
No tak, nie wiem właśnie.
Co tam jest? To...
Ani jednej ryby.
Liseł?
O Boże, już biegnie do lisa.
Dobra, trzeba wracać, bo to jednak 50 sekund jeszcze.
No porażka jakaś, no.
Wróć chociaż do środka, bo hajs dostaniesz jak. Bo tak byś nie wszedł, to nic byś nie...
Pieniędzy.
To coś tylko spróbować tą VR-a? Czy jednak idziesz na chwilę?
2, 1, 0. O nie, ma 0 pieniędzy. Dyskwalifikacja? No i dobra, ludziska, tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcineczek. Mam nadzieję, że się podobało. Kurde, no. Czemu tu... Ja mam 5 kilo? Czemu tu takie problemy ma Kuba, to ja nie wiem niestety. Więc to tyle. Pozdrawiam. No.
Proszę mi kupić nowy router.
<laughs> No.
Albo dostawcę zmienić, czy coś takiego.
O, więc na tyle.
Adres mogę wysłać.
Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.
Cześć.